Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry Skylanders Spyro's Adventure. I w dzisiejszym odcinku płyniemy do chyba Zatoki Mrocznych Wód.
Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. Nigdy nie wiadomo, ale co tam? Życie karpia jest krótkie, prawda?
Tak, na pewno Zatoki Mrocznych Wód, także możemy jechać, płynąć.
Świetnie, doskonale. Uwielbiam długie podróże morskie. Natychmiast wypływamy. Bi, obym nie dostał choroby morskiej.
Płyniemy sobie stateczkiem.
Uff, za późno.
I nagle on zaczyna latać. To jest głupie. <laughs> Ale ok. Widać, że mroczne wody. Bo jest mrocznie.
Jasne, główne bramy są zamknięte. Chyba musimy rzucić kotwicę przy zewnętrznej wyspie. Musimy się jakoś dostać do tej fortecy, żeby zdobyć strumienie. Ech, tak, po prostu cudownie.
Tu jest, tu jest Soul Gem. Eee, tak, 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 o. Po prostu. To jest Soul Gem do... Kogo? Do Dinoranga. O, pokażę wam oczywiście ten Dinoranga. Ja mam chyba jakiś słaby upgrade path do Dinoranga, ten zły wybrałem jakoś, tak mi się wydaje. Ale trudno. I mamy tutaj gościa z armatą.
Do karpia! Dostrzegły nas załogi armat! To nam bardzo utrudni wykonanie zadania.
Nie, on nam zniszczyli statek.
Lepiej będzie trzymać się z dala od ich celowników.
Ale możemy przejąć tamten może.
W tej strefie silniejsze są Skylandery Ziemi.
Nie, nie dogonię tamtego niestety, nie pokonam go. Okej, dobra. Nie gramy Spyro. Na tę misję przygotowałem wybitnego Skylandera innego Magic Magicznego, czyli Wooduda. I gramy sobie Wooduda. A dobra, to skarb. Mogę bić, mogę mieć grappling hooka takiego. I na L C mam... A nie, takie, takie trapy. Nie zobaczyłem, co to jest w końcu.
Auć!
Za stwór.
Auć!
To jest jakaś chatka. Mogę wejść do środka?
Auć!
Nie mogę. Sadkę. I cały czas mam ten przycisk kliknij, żeby dołączyć. No nie, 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 nie chcę dołączyć.
Auć!
Przestań krzyczeć, Gurglefin, trzymaj się inaczej, jak nie chcę, żebym cię bił. A, nie ma. Jeszcze raz powiesz au. Przestań za mną łazić, jak nie chcesz, żebym cię bił. Lecimy na górę. I mamy tutaj boulder jakiś.
Auć!
Ten jest tak. O, wybuchowiec. Uważaj na drugi strzał. Czemu na drugi?
Auć!
Nie kręć się tak blisko. Bo cię pobiję przypadkowo. O, teraz zepsułeś statek, umieraj. Ale fajne. Dwa razy więcej się przytrzymał. Brzuch wieloryba. Bardzo kusząca nazwa. Tu nie mogę wejść. Gurglefin, strasznie jesteś wkurzający, wiesz? Ja chcę wejść tu na schody, bo to jest arbuz. Nie wiem sobie po co mi arbuz, tylko mam full życia. Okej, idziemy tutaj górą. Tutaj spadamy. I mamy drzwiczki, których nie mogę otworzyć. Więc musimy iść tutaj. Popychamy to.
W tej strefie silniejsze są Skylandery wody.
Okej, dobra, Gurglefin za mną idzie, jest dobrze. Ale nie mogę im sabotażować i strzelać z tych armat, szkoda. Tu jest coś ciekawego, jest klucz. A i długi ten level coś, coś, coś jest nie tak. W sensie, nie, to dobrze właśnie, bo levele długie są fajne, nie, ale... Jest dziwnie długi mi się wydaje, ale okej, to chyba dobrze. Obym nie spędził dwudziestu minut siedząc w rurach, jak w ostatnim odcinku, to jest... To nie jest dobre robienie odcinków. Okej. O, jest puzzle. Ja lubię te puzzle szczerze w sumie. Dobra. A na strzałkach to muszę robić. Teraz tu. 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 Spadniecie tu. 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 Tutaj. Tutaj. Tutaj.
Chwila, nie, coś jest nie tak. Okej, nie, dobra. Zrobiłem to w chyba za dużo ruchach, ale cóż. W zbyt wielkiej ilości ruchów to zrobiłem. Tu jest jakaś znajdźka? Tak, jest. O, super. Jest Magic Gate. Jak się spawnuje. No, lubię, jak się spawnuje mościk. To jest takie fajne w tym.
W tej strefie silniejsze są Skylandery magii.
Jak zejść na dół? Co wy nie powiecie? Naprawdę? Dobra. Mam teleport. Czy coś tu jeszcze jest? Nie ma. Możemy na spokojnie iść do teleportu. I on nas przeniesie tutaj. U, mamy przeciwników Elemental Gate. U, to są jacy... Nie było takich przeciwników jeszcze. W sensie tego skoczyliska. O nie, Voodoo nie umie pływać. Pora, żeby wziąć Zapa? Tak, to pora, żeby wziąć... O, Zap ma czapeczkę. Bo mi się wydaje, że coś tu jest. To są zaklęciory wody. Co jest? Także tak, to jest drugi Skylander, czyli Zap, którego będziemy używać w dzisiejszym odcinku. Jak mogliście zauważyć, ja używam zawsze takich Skylandersów, które są w Elemental Gate, tak, na danym tym levelu. I to mi w ten sposób pozwoli użyć wszystkich Skylandersów przez całą serię. A kolejność wybierania, dlaczego akurat teraz Zap, jest w sumie trochę losowa. A jest puzzle? Puzzle. O wow, są jakieś... Okej, to jest ciekawe. Tu. I tak. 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 Jo, ale to był clutch. Dobra, świetnie. Okej, dobra, już wiem. Tak. Tak. Tu. Co robię, jak w to wpadnę? Świetnie. A nie było napisu doskonale, o nie. Chyba za dużo ruchów zrobiłem. Mamy czapencję. Chwila, czy ja mogę teraz zmienić Skylandera? Nie, muszę go odstawić, o nie.
Nie, nie chcę ubierać tej czapeczki. Teraz chcę zmienić Skylandera na Vuduta i mu ubrać tę czapeczkę. To jest jego Elemental Gate. Także kolekcja. Where, where czapki? O nie, Skylanderzy. Gdzie jest? Czemu ja nie mógłbym założyć czapki? Co jest? O nie, Vudut nie ma czapki. Ale smutne. Tu nie mogę. Tu nie... A chyba, że B. Tak. Mogę mu teraz założyć czapkę. Świetnie. Okej, ale super Vudut wygląda w tej czapeczce. Znaczy tak naprawdę to nie do końca, ale jest fajny. Ale Vudut nie umie pływać, co jest bardzo smutną informacją. I gdzieś to jeszcze widziałem chyba z Elemental, znaczy swój nie Elemental, zwój, po prostu zwój. Okej, bo tu nic nie ma, ale mogę tu spaść. Nie no, tam jest zwój. Ale chyba musiałem dopłynąć czy coś. Ja musiałem dopłynąć, także bierzemy tego zapa. Bo on umie pływać. Chyba każdy wodny Skylander umie pływać. Ta, Slambam umie serwować, surfować. No nie, ja tędy nie przejdę, co? Ale syf, co ja tu? A mogę tym jakoś przeskoczyć? Nie. Coś jest nie tak. Okej, nie mam pojęcia, jak uzyskać tam ten zwój. A przynajmniej pozyskałem czapeczkę, także dla mnie git. Nie no, tak tego nie zrobię, I guess. Chociaż, jak on zrobił tak... Nie, nie ma szans. Albo nie, chwila, bo przecież to miałem. To jest genialny plan. Nie, dobra, nie spadnę tutaj. Chyba że ostatnia próba. Ostatnia próba, jak nie, to wychodzę. Byłem blisko, ej. Dobra, dobra. Dobra, to moim zdaniem chyba nie jest wykonalne. To po prostu idźmy do wyjścia. I tak muszę chyba tędy wyskoczyć, żeby iść do wyjścia.
Jest, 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 jest. Czekaj. Okej, trzyma się. A jak on teraz go zmienił na Voodoo? Myślałem, że to byłby super, że to będzie super exploit, ale niestety nie. Przeliczyłem się. Dobra. To wracamy do teleportu. Fajny jest ten gimmick, że niektóre... A, potrzebuję iść tutaj. Fajny jest ten gimmick, że niektóre Skylander umieją pływać, niektóre umieją latać. I to się przydaje w levelach faktycznie. Bo w nowszych Skylanderach o tym trochę zapomnieli. Czy w sumie trochę bardzo.
W tej strefie silniejsze są Skylandery wody.
A to jest fajne. Tu mogę zejść, mogę zejść czy nie zapem na przykład? To było takie proste, naprawdę? Nie, nie, poddaję się. Ale mamy ten zwój przynajmniej. Dobra. Już, już jestem głupi, przepraszam.
Notatka od wilka morskiego. Niełatwo jest być piratem. Wielu narzeka na długie godziny pracy, chorobę morską, ślady po dziobie papugi. A najtrudniej wytłumaczyć, czym jest rufówka.
Czym jest rufówka? Chcę wiedzieć. Teraz mnie to ciekawi. Kiedy się dowiem? Ośmiornik. To są ośmiorniki. Mówiłem, że, tego, że go jeszcze spotkaliśmy. Kontynuujmy grę na razie zapem. Zap jest fajny. Fajnie, że on stanuje przeciwników tym swoim tym. I mamy skrzyneczkę. Hajs, pieniądze, monety i tak dalej. On ma takie fajne dźwięki, robi takie jak łaciu! Świetnie, zamordowałem tego. Jak to się zwie? E, zaklęciora. Fajnie, że można się healować w wodzie i ogólnie pływać. Jest Soul Gem.
W tej strefie silniejsze są Skylandery ziemi.
Łaciu, hop i Soul Gem do Ignitora. I posiadamy Soul Gem do Ignitora.
Okej, to robimy teleporcik. I mamy legendarny treasure. A tym zapem się super gra w tę grę konkretną. To ten papugi, ale fajnie. W sensie na przykład, nie wiem, w takie trap teamy zap nie jest za dobry, ale ta gra jest zarąbisty. Szczególnie na, na tak dobrych upgrade'ach. I tak jeszcze dźwięki, tak paciu, a to jest fajne. Szkoda, że ma już, ma, że już ma czapeczkę i nie dostanie kolejnej, czy, a może dostać kolejną z niego. To jest Elemental Gate kolejny, to już było. To jest jeszcze wodny Elemental Gate w tym, tym. I, i gdzie mam iść? A, jeszcze przeciwnika do zabicia. Okej, zabiłem przeciwnika wszyscy. Jeszcze tu.
W tej strefie silniejsze są Skylandery wody.
Okej, dobra, zlokalizować klucz. Nieważne, gdzie jest klucz do tego. Czy ja zgubiłem klucz? Tego nie podniosłem nigdy? Okej, tu nic nie ma. Może to trzeci raz, tu nic nie ma. Podobno definicją szaleństwa jest to, że idziesz, robisz to samo kilka razy i oczekujesz innych wyników. A ja to chyba spełniam. Okej, ale... Nie no, jak ten teleporter niby nie prowadzi tam? To jest nie tak, bo muszę zejść, zejść na dół do pływania czy coś powiedzmy. Nie ogarniam.
W tej strefie silniejsze są Skylandery ziemi.
Chyba że muszę iść tam do wiru jakoś. A nie, no niemożliwe, gdzie jakiś klucz przegapiłem czy coś. Chyba że tu muszę tak się opłynąć. Ale tu nie mam co opłynąć, tu nic nie ma. Łe.
Chyba że na przykład muszę wejść do tego namiotu, to, ma, to miałoby sens. Ale nie, to nie ma sensu. I tu też się nie przedostanę, niestety. Chyba że to w ogóle była opcjonalna lokacja, to wszystko. A nie, niemożliwe. Musi być gdzieś jeszcze klucz. Nie. Nie, ja cały czas miałem ten klucz. O, to jest profesjonalny gaming. Ja z pięć minut szukałem klucza, który mam. To jest, to jest, to jest genialne. Nie mogę tu zejść na dół? Nie. Będę zejść później.
W tej strefie silniejsze są Skylandery magii.
Okej, tam jest wieczne źródło. O nie, tam było coś na dole, ja to przegapiłem. Nie mogę tam wrócić, o nie.
Znakomicie, Skylanderze. Teraz musimy przejąć tę fregatę i wynieść się stąd.
Musimy przejąć tą, tą fregatę, dobrze. Tą, tę, tamtą, tamtą fregatę. Ale sesja nie wybaczę tego klucza, tak zwarzywiłem, że szok.
W tej strefie silniejsze są Skylandery wody.
Przepraszam, drugi level i ja drugą głupią rzecz robię. Pierwsze to były te rury.
Na łuskę. Musimy otworzyć główną bramę. Dwie rzeczy. Po pierwsze, pirat twierdzi, że dźwignia znajduje się na szczycie tej wieży. Po drugie, oni uwielbiają kłamać.
Okej, ale mamy Elemental Gate'a tam jeszcze.
Sam nie wiem. Powodzenia! Daj znać, jak sobie poradzisz.
Okej, jak tam zejść? Mogę sobie tak skoczyć. Okej, dobra. Mogę iść tu, na górę.
Tu, tu. Skoczyć, Elemental Gate, W W. Jest wir. Jestem tutaj.
W tej strefie silniejsze są Skylandery wody.
Dobra, i to była ta minigierka. Dobrze odpłynie? Tak. Teraz tego chociaż nie zwarzywić, bo to, to, to będzie głupie, jak to zwarzywię, nie wpadnę do wody. O nie, czy to mnie uderzył po trzy? Naprawdę? Mamy czapeczkę, tropikalny turban, ubieramy. No i jest drip. Świetnie. Wracamy, tu już nic nie ma. E, jak stąd, jak stąd wrócić do wiru? Chyba że jeszcze chwila, tam był jakiś jumper. Może tam coś jeszcze jest. Czy halucyna było? Co to jest? Skrzynka. Dobrze, że się wróciłem. Co i ten... Jeszcze nie wszystkie skrzynie? O nie. A może jeszcze jedną spotkamy. Lecimy na razie normalnie. A wiecie co? Wracamy na Voodoo. Okej, mamy latarenkę. Czy co to jest? Wielki Moai z Wyspy Wielkanocnej. Otworzyliśmy główną bramę, okej. I przejęliśmy fregatę.
Tak, Skylanderze, jesteśmy wolni i mamy jeden z ich statków. Ha! Wiesz, zawsze chciałem być piratem. Ciekawe, jakbym wyglądał z przepaską na oku.
Tak, element z kluczem był najlepszy.
Oto bliźniacze strumienie Oceanu Wielkomniejszego, stworzone z łusek Lewiatana.
A ta animacja, jak ta osnowa się za każdym razem ulepsza, są świetne.
Teraz, kiedy bliźniacze źródła Oceanu Wielkomniejszego są na miejscu, możemy porozmawiać o wiecznym źródle wody. Okazuje się, że jest gdzieś na archipelagu.
Archipelag? Hmm, na co jeszcze czekamy? Idę przygotować łódź.
Obawiam się, że będzie potrzebna nie tylko łódź. Z tego, co słyszałem, wieczne źródło wody powróciło do morza i można je przywołać tylko za pomocą czterech starożytnych posągów stojących na tych wyspach.
Hmm, dlaczego mam przeczucie, że jest tu jakieś wielkie ale?
Ale słyszałem również plotki o olbrzymiej rybie zamieszkującej te wody. Podobno pożera całe wioski. Miejscowi nazywają ją Lewiatanem.
Le -le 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 Lewiatan? Uuu.
Wygląda na to, że mamy dodatkowe zmartwienia poza chaosem i ciemnością. Musisz być wyjątkowo ostrożny.
Okej, dobra, to w następnym odcinku. Na razie trzymajcie się i przepraszam was za klucz. To było głupie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.